Rozdział 9. Diabelskie czary. W poniedziałek wielkanocny znów zaczęło lać. Zupełnie jakby przyroda postanowiła zmarnować ich krótki tydzień wolności. Jess i Leslie siedzieli po turecku na werandzie państwa Barków, przyglądając się, jak koła przejeżdżającej ciężarówki rozpryskują wielkie kałuże. Na pewno nie jedzie 80 km na godzinę, mruknął Jess. W tym momencie coś wyleciało z szoferki i Leslie skoczyła na nogi. Śmieciarz! Krzyknęła za znikającym samochodem. Co chcesz robić? Jess również wstał. Chciałabym pójść do Terabithii, powiedziała, patrząc smutnym wzrokiem na lejący deszcz. No to chodźmy, rzucił Jess. Dobra, Leslie się ożywiła. Właściwie czemu nie? Przyniosła kalosze, pelerynę i zastanowiła się nad parasolem. Myślisz, że moglibyśmy się przeprawić z parasolem w ręce? Jess potrząsnął przecząco głową. Lepiej wstąpmy do ciebie do domu po kalosze i coś od deszczu. Jess wzruszył ramionami. Nie mam nic takiego. Pójdę tak. Przyniosę ci stary płaszcz Billa. Ruszyła w stronę schodów. Na korytarzu pojawiła się Judy. Co robicie, dzieci? Matka Jessa mogłaby użyć tych samych słów, ale zabrzmiałyby one zupełnie inaczej. Oczy Judy były nieobecne, a głos brzmiał tak, jakby dochodził gdzieś z daleka. Nie chcieliśmy ci przeszkadzać. Nic nie szkodzi, tak mi nie idzie. Mogę równie dobrze na razie przestać pisać. Jedliście drugie śniadanie? Nie przejmuj się, sami sobie zrobimy. Oczy Judy jakby powoli wróciły do rzeczywistości. Masz na nogach kalosze. Leslie spojrzała w dół. A, tak, powiedziała, jakby sama to dopiero zauważyła. Pomyśleliśmy, że może wyjdziemy. Znów pada? Tak. Kiedyś lubiłam spacerować w deszczu. Judy uśmiechnęła się tak, jak Mabel przez sen. No cóż, to jeżeli sami sobie poradzicie? Na pewno. Bill już wrócił? Nie. Mówił, że wróci późno, żeby się nie martwić. Świetnie, powiedziała Judy. Ach, zawołała nagle głośno i szeroko otworzyła oczy. Ach! Prawie pobiegła do swojego pokoju, skąd zaraz dobiegł ich klekot maszyny do pisania. Leslie się uśmiechnęła. Wróciło jej natchnienie. Jess zastanawiał się, jakby to było mieć matkę, w której głowie mieściły się opowieści, a nie włączony przez cały dzień telewizor. Poszedł za Leslie na korytarz, gdzie wyciągała z szafy rzeczy. Wręczyła mu beżowy płaszcz od deszczu i śmieszną czarną okrągłą czapkę. Nie ma kaloszy. Jej głos dochodził z głębi szafy, zniekształcony przez rząd wiszących płaszczy. Może weźmiesz parę drewniaków? Czego? Wystawiła głowę spod płaszczy. Drewniaków! Pokazała mu, były bardzo duże. Nie, pogubiłbym je w błocie. Lepiej pójdę boso. Wiesz co? Powiedziała, wychodząc z szafy. Ja też.
Ziemia była zimna, aż nogi bolały od lodowatego błota. Pobiegli, rozchlapując kałuże i brnąc po błocie. KT wyskakiwał do przodu, przeskakując od jednego brązowego bajorka do drugiego, odwracał się, żeby ich ponaglić, łapał ich za pięty, jeszcze bardziej brudząc i tak zabłocone dżinsy. Kiedy dotarli nad brzeg rzeki, zatrzymali się. Widok był imponujący, tak jak w telewizyjnym serialu Dziesięcioro Przykazań, gdy woda zalała suchą ścieżkę Mojżesza i zatopiła wszystkich Egipcjan. Wąskie i suche zazwyczaj koryto było hałaśliwym, rozlewającym się na 2,5 metra morzem, niosącym ze sobą wielkie gałęzie drzew, śmieci, pnie, kręcące się w kółko jak egipskie rydwany. Wygłodniałe wody lizały brzegi, czasem wzbierały gwałtownie wyżej, jakby rzucając wyzwanie ich ograniczającej roli. Coś takiego. Głos Leslie był pełen szacunku. Jess spojrzał na linę. Była jak zwykle owinięta wokół gałęzi dzikiej jabłoni. Poczuł zimno w żołądku. Może dajmy dziś spokój? Nie wygłupiaj się, Jess, przecież możemy się przeprawić. Kaptur spadł Leslie z głowy i odsłonił przylepione do czoła włosy. Otarła dłonią policzki i oczy, potem odwinęła linę. Lewą ręką odpięła górne guziki płaszcza. Tutaj, powiedziała. Daj mi tu KT. Ja go przyniosę, Leslie. U ciebie wyleci dołem. Niecierpliwiła się, żeby już być po drugiej stronie, więc Jess podniósł mokrego psa i wsadził go w czeluść peleryny Leslie. Musisz go podtrzymywać lewą ręką i przerzucić się na prawej. <clears throat> Wiesz? Wiem, wiem. Cofnęła się, żeby się rozpędzić. Trzymaj się mocno. O rany, Jess! Zamknął usta. A najchętniej zamknąłby również oczy, ale zmusił się, żeby patrzeć, jak Leslie najpierw cofa się, bierze rozpęd, biegnąc do brzegu, skacze, zawisa w powietrzu i zeskakuje, lądując łagodnie na własnych nogach po drugiej stronie. Łap! Wyciągnął rękę, ale patrzył na Leslie, na KT, a nie na linę, która wyślizgnęła mu się z palców i zawisła poza zasięgiem ręki. Podskoczył, złapał ją mocno, wyrzucił z myśli szum i widok wody, cofnął się, wziął duży rozpęd. Przez krótką chwilę poczuł na gołych piętach muśnięcie zimnej wody, ale już był w powietrzu, padał i lądował na siedzeniu. Książę natychmiast znalazł się na nim, z łapami na płaszczu i z szerokim językiem na mokrej twarzy Jessa. Oczy Leslie znowu błyszczały. <clears throat> Powstań, z trudem powstrzymywała śmiech. Powstań, królu Terabithii, i ruszajmy do naszego królestwa. Król Terabithii sapnął i wytarł twarz wierzchem dłoni. Powstanę, królowo, odpowiedział z godnością, kiedy usuniesz ze mnie tego durnego psa.
We wtorek i w środę ponownie poszli do Terabithii. Deszcz padał w dalszym ciągu i w środę strumień podszedł do pnia jabłoni, tak że musieli biec po kostki w wodzie, żeby się przeprawić na drugą stronę. Jess starał się lądować na nogi. Siedzenie przez kilka godzin w zimnych, mokrych spodniach nie było zabawne, nawet w zaczarowanym królestwie. Obawa Jessa przed przeprawianiem się na drugą stronę rosła wraz z poziomem wody. Leslie nigdy się nie wahała i Jess nie mógł się wycofać, choć potrafił zmusić swoje ciało, żeby podążało za Leslie, jego wola zostawała z tyłu, czepiając się dzikiej jabłoni, tak jak Joyce Ann czepiała się matczynej spódnicy. Kiedy w środę siedzieli w zamku, nagle zaczęło tak lać, że woda wpadała lodowatymi strumieniami przez dach. Jess starał się schować, ale nie było jak uciec przed okrutnym najeźdźcą. Wiesz, królu, o czym myślę? Leslie wysypała na ziemię zawartość jednej z puszek po kawie i podstawiła ją tam, gdzie najsilniej przyciekało. O czym? Sądzę, że jakiś szatan rzucił urok na nasze ukochane królestwo. Cholerne biuro prognoz. W przyćmionym świetle zobaczył, że twarz Leslie przybrała jej najbardziej królewski wyraz, zazwyczaj zarezerwowany dla pokonanych wrogów. Natychmiast pożałował zachowania niegodnego króla. Leslie zignorowała jego uwagę. Chodźmy do Alei Duchów i spytajmy je, co to za szatan i jak mamy go pokonać. Moim zdaniem bowiem deszcz, który pada nad naszym królestwem, nie jest zwyczajnym deszczem. Zgoda, królowo, wymamrotał Jess i wyczołgał się przez niskie wejście zamku. Pod sosnami nawet deszcz stracił swą moc. Bez promieni słońca było tu prawie całkiem ciemno, a szum kropli uderzających w gałęzie sosen wysoko ponad ich głowami napełniał aleję dziwną, monotonną muzyką. Strach legł Jessowi w żołądku jak kawał zimnego, niestrawnego ciasta. Leslie uniosła ramiona i głowę w kierunku ciemnozielonego firmamentu. O, duchu alei! Zaczęła uroczyście. Przychodzimy w imieniu naszego ukochanego królestwa, które znajduje się pod wpływem jakiejś złej, nieznanej mocy. Błagamy was, udzielcie nam mądrości, która pomoże nam rozpoznać to zło i tę moc i je pokonać. Szturchnęła Jessa łokciem, uniósł ręce. Tak. Znów poczuł jej ostry łokieć. Proszę, wysłuchajcie nas, duchy. Leslie wydawała się usatysfakcjonowana, w każdym razie więcej go nie szturchała. Stała spokojnie, jakby z nabożeństwem, słuchając kogoś, kto do niej mówi. Jess drżał. Sam nie wiedział, czy z zimna, czy z powodu przebywania w tym niesamowitym miejscu.
Był zadowolony, kiedy Leslie odwróciła się, żeby wracać. <clears throat> Marzył tylko o suchym ubraniu i kubku gorącej kawy, a nawet o tym, żeby przez parę godzin pooglądać telewizję. Po prostu nie nadawał się na króla Terabithii. Kto słyszał o królu, który boi się wysokich drzew i deszczu? Przeprawił się przez strumień tak pełny niechęci do siebie, że prawie przestał się bać. W połowie drogi spojrzał w dół i wystawił język na grzmiący potok. Kto się boi wielkiego, złego wilka? Tralalala, powiedział do siebie, a potem szybko znów podniósł oczy na jabłoń. Maszerując pod górę przez błoto i leżący pokotem trawę, mocno uderzał bosymi stopami o ziemię. Lewa, lewa, komenderował w myśli. Lewatywa to poważna, przykra sprawa. Prawa, prawa. Przebierzemy się i pooglądamy u ciebie telewizję, dobrze? Miał ochotę ją uściskać. Zrobię kawę, powiedział wesoło. Fuj, odpowiedziała ze śmiechem i ruszyła biegiem do domu, pięknym, wdzięcznym biegiem, którego nie mogły pokonać ani błoto, ani woda. Kiedy w środę wieczorem Jess położył się do łóżka, zdawało mu się, że wszystko już teraz będzie w porządku. Lecz obudził się w środku nocy i stwierdził z przerażeniem, że wciąż pada. Będzie musiał powiedzieć Leslie, że nie pójdzie do Terabithii. Ona także nie chodziła tam, kiedy pracowała z Billem. Nie wypytywał jej wtedy, nie kwestionował jej decyzji. Nie tyle przeszkadzało mu, że ma powiedzieć Leslie, że się boi, ile sam fakt, że się boi. To tak, jakby był stworzony bez jednej zasadniczej części, jak układanka Mabel, w której brakuje kawałka z czyimś okiem i policzkiem. Lepiej urodzić się bez ręki, niż iść przez życie, nie będąc odważnym. Przez resztę nocy nie mógł spać, słuchając tego okropnego deszczu i wiedząc, że niezależnie od poziomu wody w strumieniu Leslie tak zechce się przeprawić na drugą stronę.